Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie.
Dzień dobry.
Jest to film w formie vloga i dzisiaj wybieramy się z dziećmi pierwszy raz do dentysty.
O, nowość u nas, film w formie vloga.
Bo wiesz co, może to też być Q and A, więc nie musisz być od razu niemiły na początku odcinka, żeby wszyscy pisali w komentarzach, że jesteś niemiły, tak? Tymczasem stosy w komentarzach.
Lajrenia chce mleko, ale nie możemy jej teraz dać, bo jedziemy do stomatologa. Jak jej damy teraz mleko, to zaśnie.
Który jest... A mamy sześć minut, więc...
A mamy sześć minut, więc... Ale mamy blisko.
Lejrynku, dostaniesz mleczko, jak będziemy wracać. Teraz mogę dać ci wodę albo wafelka. Chcesz? Co chcesz, wafelka czy wodę?
Tak.
Tak, dobrze, to zaraz wafelka, dobrze, to za chwilkę się po niego schylę i ci dam.
Intro.
A tymczasem intro.
What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? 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 When everything's said and done.
Dlaczego w ogóle jedziemy z dziećmi do stomatologa? Bo Lajra ma dwa lata, a Leo ma roczek. No i można by powiedzieć, no przecież to zaraz, zaraz, czy to nie jest za wcześnie? Więc ja ostatnio byłem na tak zwanej higienizacji, ja mam aparat i byłem na higienizacji, to jest takie, no ogólnie takie czyszczenie po prostu zębów.
Od razu mów też o cenach, bo myślę, że to może być ciekawe, prywatnie.
Higienizacja trzysta pięćdziesiąt. Ja zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt za higienizację, a u mnie był naprawdę bardzo duży efekt.
No drogie.
No szczególnie jak mam aparat, to te zęby jednak tam się trochę brudzą, trochę tego kamienia jest, więc mi to bardzo fajnie wyczyściło. Byłem mega zadowolony z higienizacji i będę to robił dużo częściej, bo uwierzcie, że to była pierwsza higienizacja w moim życiu.
Bolało? To była, kochanie, druga higienizacja w twoim życiu.
Nie. Pierwsza.
Nie, bo już jedną mieliśmy na początku, jak robiliśmy, ogarnialiśmy tutaj.
Mhm, mhm. To była pierwsza higienizacja w moim życiu. Ja nie miałem.
To ty nie miałeś?
Nie.
A, bo wiedzieli, że będziesz miał aparat. Tak?
Nie wiem. Znaczy nie, ja nie, mi nie było, nie, nie potrzebowałem.
Nie było potrzebne, miałeś dobrą higienę własną. Ja na przykład mam słabą higienę własną, w sensie oczywiście myję zęby, ale myję je po prostu słabo i jakby mi częściej jest potrzebna higienizacja, jeżeli jestem osobą, która myje słabo zęby.
Tak. I teraz rozmawiałem z panią, która robiła mi higienizację i ona mówi, a może państwo przyjdą w ogóle na taki przegląd, bo to warto robić te przeglądy, a państwo już dawno nie byli. Ja mówię, no w sumie racja, szczególnie jak ja mam aparat, no to tym bardziej jakby no wiadomo, że zęby są jeszcze bardziej narażone na ubytki. E, więc mówię jak najbardziej. I pani mówi, a może państwo przyjdą z dziećmi? E, no, no w sumie.
Ja ogólnie lubię takie drogi, że jest dużo drzew i tak dalej, ale nie lubię tędy jeździć, bo są strasznie okropne progi zwalniające. Wy tego nie poczujecie jakby na kamerze, no bo o, Kamil jedzie trzynaście na godzinę po tym progu.
Ale straszne są te progi. No a z drugiej strony wtedy szybciej ludzie nie jeżdżą, więc też spoko.
Taka ciekawostka, pani mi powiedziała, że podobno w Szwecji w momencie, kiedy dziecko ma sześć ubytków, inaczej mówiąc w sześciu zębach ma próchnicę, to podobno ma kuratora. Właściwie nie dziecko, tylko rodzic ma wtedy kuratora. Inaczej mówiąc, to jest taki stan, który można powiedzieć, że jest fatalny i świadczy o tym, że dziecko jest bardzo zaniedbane. I teraz, przepraszam bardzo, ale po prostu jesteśmy na ulicy, gdzie mamy y, trzy drogi i są trzy zakazy wjazdu i nie wiem, gdzie jechać.
Pan ci powie.
A, okej.
A. <laughs>
Dobrze.
Uważaj, uważaj.
E, I, I w związku z czym podobno w Polsce sytuacja, jeżeli chodzi o zęby dzieci, wygląda fatalnie. Więc tutaj jest taki trochę edukacyjny, jednocześnie film z apelem. Chodzimy z dziećmi do stomatologa. Pamiętajcie, myjemy zęby.
Mimo że jest to dla nich trudne.
Czasami no, trzeba użyć wszelkiego rodzaju środków, żeby te zęby myć. My robimy to z dziećmi na wesoło, dla nas jest to zabawa.
Uważaj na psa, bo jest przed nami.
Na przykład Lajra, jak jej myję zęby, to ona mnie gryzie, bo ja jej biorę takim, taką nakładką na palec i ja mam taką zabawę, że ona mnie gryzie.
Uważaj na tego pieska.
Czasami mocniej, czasami lekko, ale ona się przy tym po prostu bardzo dobrze bawi. Więc kochani, e, tak, tak, Lajra teraz właśnie paluszka do zębów wkłada, do buzi.
O, chyba jest miejsce po lewej.
Dobrze, parkujemy. Ola też coś chciała powiedzieć.
W kierunek włącz, żeby nam nie zajął. Uff, nie zajął nam. Mamy siedem minut do wizyty. Dzisiaj właśnie my idziemy na przegląd, natomiast dzieci nie będą badane. Prawdopodobnie, chyba że się na to zgodzą, bo nie chcemy, chcemy, żeby to była wizyta oswajająca, więc jakby nie będziemy dzisiaj, wiecie, próbować jakichś nie wiadomo jakich metod, żeby ich przekonywać, tylko dzisiaj na spokojnie, tak? Tak patrzysz, jakbyś się nie zgadzał.
E, ta pani właśnie od higienizacji powiedziała mi, że fajnie by było na przykład, żeby tak trochę e, pani stomatolog na przykład z daleka na nich zerknęła, na zasadzie, że my powiemy haha, uśmiechnij się, a pani sobie z daleka po prostu zerknie na ich zęby.
No właśnie, co powiedziała? Aha.
Ale głównie tak, na... Co kochanie? Myślisz, a chciałabyś pojechać? No w sumie to ci obiecaliśmy, kurczę, więc chyba trzeba to zrobić dzisiaj, no.
Po południu możemy.
Chyba tak zrobimy dzisiaj, pojedziemy sobie troszkę pociągiem, w sensie metrem.
No.
Dobrze, idziemy do gabinetu.
Kochani, krótka reklama, czyli robot Roidmi Eva. Przyznam, że nie testowaliśmy jeszcze aż tak zaawansowanego robota, a testowaliśmy ich naprawdę wiele. Ten robot jednocześnie odkurza i mopuje, no ale to jest standard. Dodatkowo sam się czyści, dezynfekuje, suszy i opróżnia. Czyli tak naprawdę macie pięć w jednym. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to jest to, że ta jego baza jest naprawdę duża. W środku mamy, zobaczcie, trzy pojemniki. Woda czysta, woda brudna i kurz. I wyjmijmy sobie na chwilę na wodę brudną. Zobaczcie, mimo że regularnie tutaj Robot czyści nam, inny robot, który mieliśmy wcześniej, czyści nam biuro. To zobaczcie, ile tutaj jest brudu. Czyli tak naprawdę to świadczy o tym, że ten robot po prostu też dobrze myje. Jest to robot, który powie nam komunikatem głosowym o tym, żeby wymienić mu na przykład wodę. Jeżeli chodzi o pojemnik na kurz, też nam o tym powie, natomiast sam będzie go ogarniał przez około dwa miesiące. Masz pięć funkcji sprzątania. Oznacza to, że możecie sobie wybierać, czy na przykład chcecie, żeby po prostu tylko odkurzał, czy na przykład odkurzał i mopował, albo mopował po prostu mocno, bo na przykład jest kuchnia i tam jest dużo brudu. Posiada ekran L E D, na którym wyświetlą Wam się informacje o wodzie, o jego baterii i tak dalej.
Do robota oczywiście mamy też aplikację. Mamy tutaj takie podstawowe funkcje jak zbierz kurz, rozpocznij czyszczenie, ładowanie. Oczywiście ma też takie podstawowe rzeczy jak wirtualna ściana, czy też obszar zastrzeżony. Możemy sobie ustawić regularne czyszczenie, czyli po prostu o której godzinie dokładnie, w jaki dzień robot nasz będzie sobie czyścił. Jest też tryb zdalnej kontroli, ja to bardzo lubię, dlatego że w momencie, kiedy na przykład punktowo coś nam się rozleje, to możemy sobie sterować naszym robotem i on będzie wtedy kierował się tam, gdzie my po prostu chcemy.
Mi się mega podobają te jego mopy. Zarąbiste są. Nie widziałam jeszcze takiego.
sto osiemdziesiąt obrotów na minutę wykonują. Może przetestujmy sobie na kawie.
Czyli trzy obroty na sekundę.
Trzy obroty na sekundę, dokładnie. Uruchomiliśmy sobie czyszczenie punktowe, co oznacza, że on będzie czyścił właśnie w takim niewielkim obszarze metr na metr, czyli posprząta nam tą kawę. Przychodzą goście i wiecie, coś wam się rozsypie, no to tak naprawdę zajmujecie się innymi rzeczami, powiedzmy przygotowujecie jedzenie, no to, no to bierzecie, odpalacie robota i was to nie interesuje. On sobie tutaj po prostu sam posprząta. Ma taką funkcję, która zabezpiecza przed tym, żeby wjechał na dywan jednocześnie mopując. Oczywiście jak chcecie odkurzyć sobie dywan, no to wtedy włączacie go na funkcję samego odkurzania. Olcia do mnie mówi, nagrywaj, nagrywaj, bo zobacz jak sprząta. Wiesz, i co jest najlepsze, ciebie nie obchodzi to, że, że on tutaj się pobrudził, on sobie sam się wyczyści, masz pojemnik, idziesz pojemnik, tylko wylewasz i wszystko, reszta cię nie obchodzi.
Potrafi też sprzątać ciągle przez dwieście pięćdziesiąt minut na jednym naładowaniu, czyli tak naprawdę ile to jest?
O!
cztery godziny?
Tak. Mało tego, wiesz co jeszcze...
Kto ma taki dom?
Wiesz co jeszcze jest fajne?
No.
Że ty możesz sama ustalić, co ile będzie wracał do stacji i co ile będzie się czyścił, tą wodą płukał sobie tego mopa. To jest też zarąbiste. Mało tego, możesz ustawić sobie, bo on oczywiście suszy mopa, żeby to nie śmierdziało i żeby nie było bakterii.
Mhm.
Możesz sobie ustawić, przez ile czasu będzie tego mopa suszył.
A link do niego znajdziecie w opisie, może jakaś promocja będzie na niego, sprawdźcie koniecznie pod linkiem. Słuchajcie, idziemy, nagrywa nas niania. Bardzo dziękujemy.
Jesteśmy w środku już.
No.
Będą mamy ząbki. Ja tutaj jestem z Najrenią.
Buzia!
My sobie czekamy.
My tu obserwujemy z daleka, bo Lejrenia troszkę się przestraszyła, tak? Patrz, jaki balon fajny. Co to jest? Co to jest?
Się nie dzieje, jeżeli już to takie odsłonięte szyjki Nie ma na razie
Fajny?
Takiego jeszcze nie miałeś, co?
Można dać mu cześć.
Nie to, że za każdym razem, ale czasami tam po prostu boli, tak?
Chcesz napompować?
Który zwalcza to
Patrz, Leo też dostanie.
Myślisz, że ugryzę panią tak jak ty nas gryziesz? Jak myjemy ci?
No muszę uważać.
Chyba ugryzę.
No
Oglądamy sobie, co tam mama ma robione.
Halo?
Że ja mam tym takim kompozytem podklejone, ale to i tak się przebiło.
Przebiło się?
Tak.
A to teraz?
Tutaj wystaje taki kawałek drucika.
Mhm.
Jest i Leo. Co, syneczku? Smoczek zginął? Proszę.
Nie mogę.
Co nie możesz? Co?
Tutaj zaraz spadnie.
Nie mogę cieszyć.
Cieszyć? Czyścić?
Tak.
Nie możesz czyścić ząbków?
Tak.
Dlaczego?
Nie teraz.
Nie teraz?
Tak.
Aha, dobra, w domu? Dobra.
Nie, nie cieszymy teraz.
Nie czyścimy. A chcesz, żeby pani wyczyściła, czy nie?
No.
No, okej.
Tylko cieszyć.
Liko, żeby pani wyczyściła?
Ja na siła.
Kto wyczyści Liko zęby, Lajra?
Prosimy.
Dobrze, położymy.
Co? Co ja tu mam? Lampę taką magiczną, niebieską?
A Liko, chcesz wyczyścić? Oddaj smoka, Lio. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie, zobacz, on nie chce. <laughs> Śmie- śmiał się trochę.
Chodź, zobaczymy. No. Oj, oj. No chodź, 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 chodź jeszcze. Nie, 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 nie.
On jest silny.
Zobacz, jest mamusia.
Chodź, chodź. A pani mi pokaże jego zęby?
Może dam mu coś, Tu jest twoja skarpetka.
Tak, Oj, ładnie, co to za skarpetkę jest?
No Filipek.
A może mu na śmiesznie zrób.
Leo! A ty, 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 ty. Może na ręce go wezmę, bo on wtedy będzie zadowolony, że wyszedł z busa.
A faktycznie jakiś taki żółty.
Mhm.
Dobrze doczyszczać trzeba.
Mhm.
Tutaj w tym miejscu na razie jest za ma- O, cześć!
Chciałam zapytać o szczoteczki, bo mamy dla nich takie na palec nakładane silikonowe. Czy one są dobre, czy to czy nie za bardzo?
Jasne, tylko w przypadku małych dzieci. Jak już się pojawiają te zęby mleczne, to trzeba doczyszczać zwykłą szczoteczką taką dla dzieci i tutaj e, co dzieci sobie pozwalają, to jest dobre.
Mhm. Mhm.
Kombinować i kształty, kolory mają różne, czy elektryczne, tak, musi być włosie.
Czyli z włosiem po prostu.
Te malutkie takie szczoteczki do masażu dziąseł jak najbardziej, natomiast jak już mamy zęby, no to dobrze by było, żeby z tej płytki je oczyszczać.
Dobra. Okej.
Szczoteczką zwykłą.
A pastę z czymś konkretnym? Z ksylitolem na przykład?
Najlepiej z fluorem. Ksylitol jest w porządku pod warunkiem, że jest w buzi cały czas. Tutaj nie mamy takiej możliwości, żeby ksylitol działał, musi być jego jakieś tam stężenie.
No.
Fluor, nawet jak nie używamy pasty, to nim się przesyca ślina, szkliwo i on cały czas w buzi jest. Więc tylko i wyłącznie pasty z fluorem u dzieci. Nie ma się co martwić o żadne zatrucie fluorowe, ponieważ do tego trzeba by było zjeść kilkanaście albo kilkadziesiąt takich tubek całych pasty, więc y, tutaj spokojnie Elmex Junior, ten do sześciu lat, nie?
Okej. Jak zjedzą, to trudno. Czyli tak naprawdę ważne, żeby był fluor. A jeżeli na przykład byłaby z fluorem i ksylitolem, to okej.
Tak, jest, jest w porządku.
Tylko tak naprawdę to jest takie gadanie i ten ksylitol nie za bardzo ma znaczenie po prostu.
Pomocne. On działa bakteriobójczo, ale pod warunkiem, że znajduje się w buzi.
Ale to chyba też chodzi, to chyba chodzi o smak pasty, żeby dzieci po prostu miały słodką, jednocześnie żeby nie szkodziło, to tak mi się wydaje.
O tą próchnicę?
Słodziki są w pastach różne.
Mhm.
Tam cukru do past się nie, nie dodaje, tak czy inaczej.
Nie, no i tak, ale że ksylitol ma tą funkcję.
Nie, mi chodzi o ksylitol po prostu, że ma funkcję...
Tam.
Co?
Ma funkcję taką, że słodzi, plus jeszcze działa bakteriobójczo, no i jeszcze taką ma funkcję chłodzącą trochę, więc
Pokaż ząbki.
A co jeżeli chodzi o dzieci i z myciem zębów a propos mleka modyfikowanego albo karmienia piersią, czyli
za każdym razem po, najlepiej po posiłku.
to jest bardzo ważne?
To jest bardzo ważne.
Okej.
E, najgorsze jest, kiedy bakterie zostają w buzi. E, no w mleku mamy cukru dużo, więc one mają w buzi mokro, ciepło, to są idealne warunki do rozmnażania się.
Dobrze.
Najlepiej chociażby przemyć, jak nie ma możliwości oczyszczenia, to wacikiem, no co, wacikiem nasączonym wodą albo jakimś tam rumiankiem, ale żeby jednak, mhm, jak nie ma możliwości przeczyszczenia, nie?
O, to też spoko. Opcja. Mhm.
Buzi, to tak jak najbardziej trzeba.
Fajnie. Dobra, a kiedy pierwsza wizyta z dzieckiem powinna się odbyć u, u stomatologa?
No niby jak ma już pół roczku, taka adaptacja, ale tak naprawdę jak te pierwsze zęby się pojawiają, em, dobrze jest przyjść, żeby chociaż dzieci zobaczyły.
Jak to jest? Czyli nie wiek, a po prostu kiedy są zęby. Dobrze. Wiesz, to tam postaw i dla Leo weźmiemy tego unicorna.
Jedną rzecz możesz wziąć, jedną.
Proszę. Dla ciebie.
Może tego misia? Zobacz, jaki fajny misio.
Jeszcze tutaj jest coś, wiesz?
Będziemy do domu.
Tu możesz jedno zobaczyć.
Tak, do domu można jedno wziąć.
Proszę. Także kochani, pamiętajcie, że warto z dzieckiem do stomatologa pójść już jak się wyrżnie pierwszy ząbek. My zrobiliśmy to trochę za późno w przypadku Lajry, w sumie w przypadku Leo też, bo ma sześć ząbków, więc nie bierzcie z nas przykładu i do stomatologa idźcie wcześniej. Chodź, syneczku, chodź. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa! A link do robota znajdziecie w opisie pod tym filmem.